Witajcie, jest 8 stycznia. Pogoda jest super. Właśnie wybieram się na rybki. Tutaj na pobliski staw. Będzie czekał na mnie kolega, albo ja chwilę na niego. Idziemy porobić sobie wspólne zawody. Ja kontra on. Zobaczymy, co się uda złowić. Będziemy łapać na dwa federki. Stawka, nie ma stawki. Po prostu dobra zabawa. A trzeba zacząć łowić. Karta jeszcze nie opłacona. Kto wie. Więc trzeba się wbić na staw na Żyda. No ale cóż. Kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana, nie? Widzimy się nad stawem.
To jest?
Idziemy łowić ryby.
Idziemy, idziemy.
No i co? Tak jak mówiłem, na Żyda. <laughs> Trzeba skakać przez płoty. Dobrze jest. Jedziemy. Otwieramy nasze zawody. Zobaczymy, co się będzie działo. Mam nadzieję, że jakaś rybka wpadnie. Przyszedł jeden wędkarz <laughs> i się zdziwił, że lód jest. Ale mówił, że połowił wczoraj, czy przedwczoraj, nie?
Przedwczoraj łowił, ja.
Przedwczoraj łowił i połowił. W nocy był przymrozek, ścięło wodę. A może odmarznie. Działamy. No i co? Zbiornik zamarznięty. Tu żeśmy sobie trochę kamieniami porzucali, wykuli. Da się łowić, wędki zarzucone, ważne. No ale coś tu kombinuję. Na co będziesz łowił?
Czerwonego robaczka i kuleczkę.
Aha.
Tam był czosnek był.
Czosnek był?
Troszeczkę zanęty, troszeczkę zanęty do smaku.
Zanęta jest. Do smaku.
Zobaczymy, zobaczymy. Jak na razie nie widać.
Zwabić rybkę. Ja zmieniłem sobie haczyk na mniejszy, założyłem pineczkę. Dziubania były, branka były, trzy takie delikatne, chyba takie malutkie płotki skubią.
Tu prawie wędka wleciała.
Ale tak to wszystko jest ok. Póki co nie mamy ryby, ale czekamy, zawody trwają, nie poddajemy się. Mamy pierwszą rybę. Gigant. Po 2 godzinach. <laughs> Ale jest, nie?
No jest.
Także prowadzę zawody.
Gitara. Łowimy dalej. No i co, mamy drugą rybkę. Taka oto płoteczka. Malutki haczyk. Coś pięknego. Zaraz Państwu nagram branie. Teraz zaczęły się branka. Co rzut to branie. No i co? Łowimy dalej. Zarzucimy. Może uda się nagrać branie. Opa. Jest zimno. Około 0 stopni. Może lepiej będzie na szczytówce pokazane. Ale nie widać tutaj tak szczytówki. O. No i czekamy. Zawsze tak jest, kiedy się nagrywa, to nic się nie dzieje. W zawodach prowadzę 2-0. Ale posiedźmy jeszcze godzinkę. O. Po szczytówce było widać drganie.
Nic, naprawdę nic.
Poczekamy jeszcze chwilę.
Szczytówka druga, bombka nic.
O proszę, elegancko. Bardzo mnie to cieszy.
Małe płoteczki z kubią.
Oby to się nie naprzestało na tym jednym bieganiu.
Haczyk malutki. Naciągnięta jedna mada. O! I mamy rybkę. Chyba coś większego, bo ładnie walczy. O! Coraz grubsze te płocie. Mamy teraz taką.
Ja trochę dalej.
Haczyk pięknie wbity. Jest płoć. Jest super. Łowimy dalej. O! Teraz inne ujęcie. Widać szczytóweczkę. Oczywiście wszystkie trzy ryby na zieloną końcówkę. No czarną nic się nie dzieje. Woda zamarznięta. Słoneczko wychodzi, ale tu do nas raczej nie dotrze. Katar leci, kaszel. No co z tego, nie?
Co z tego?
O, coś pykło.
Pod nogami bagno.
Pod nogami ciapa. <laughs>
Patrz, patrz, jak to wszystko wychodzi. Cała woda wypływa.
No.
Czekaj, chyba już śnieg będzie padał.
No.
Tego nam brakuje.
Może naciągnę bardziej. Co, jeszcze trochę i idziemy, nie? Nic tu po nas.
O, batki leżą.
Jest tu mnóstwo karasia, a nie chce ani jeden brać. Chyba zamarzły, potopiły się albo zamarzły. Ciekawe, ile ten pan złowił, nie?
Na drugiej wędce mam robaczka czerwonego. No ale nic, musimy łowić z 5 metrów od brzegu. Dalej jest lód. Nie da rady dalej rzucić.
Gwiazdkę z nieba chcesz dostaniesz.
Znowu było małe drganie na szczytówce. Ospałe małe rybki. Co?
A widziałeś, jakie są cwaniaki?
Czemu?
Zobacz. Niby zanęty tak dużo nie podrożały.
Mhm.
Zależy z jakiej firmy. Tylko że one były kilogramowe, a teraz są 0,9.
<laughs>
Cwane bestie.
No ale czemu akurat 0,9?
No, tutaj 100 gram odejmie, tam 100 gram odejmie, tam 100 gram odejmie i już ma nowe kilo, nie?
<laughs> No tak.
I zamiast ją zrobić tak jak była na przykład po 12, była w tamtym roku, teraz jest po 14, dajmy przykład.
Mhm.
No to zamiast ją teraz zrobić po 16, no to zrobili po 14, ale znowu 100 gram odjęli, nie?
<laughs> Te cwaniaki.
<laughs>
Dobra, my kończymy nasze łowy. Kończymy na dzisiaj, nie?
Do następnego załoga.
Do następnego.
Na razie.
Trzymajcie się. Oglądajcie, łapkujcie. Wkrótce pojawią się nowe filmiki, może już spod lodu. A jak nie, to z jakiegoś spinningu, nie?
Do jakiegoś spinningu zobaczymy.
Może będziemy opłacać kartę w tym roku, kurwa. <laughs> No, do zobaczenia.